Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Mario and Luigi Dream Team. Ten tutaj atak PiS mnie zaczyna irytować, dlatego już zaczniemy od wzięcia go. Okej, I guess nie mogę zacząć pierwszego wątku, żeby mi coś nie przeszkodziło. No, to jest drugi stworek. Teoretycznie trzeci, ale gumby nie pojawiają się w Overworld. W każdym razie jest to Durapearl. I to jest bardzo interesujący stworek, ponieważ to ma 89 HP. Mało. Zważywszy na to, że Shy Guy ma... Ile to tam było? 140 prawie. No, ale różnica tutaj jest taka, że Durapearl ma 350 defa. Więc <laughs> to ja tylko zaprezentuję na Red Shell, jak mało damage'a to zadaje. X D. Zastanawiacie się pewnie, jaki może być haczyk tutaj. No bo, no może i mają dużo defa, no ale surely jakiś weak point muszą mieć. Tak, ta tutaj perełka może wyjść i to nagle ma znacznie mniej defa. Fuck. Dlaczego to nie wyszło? Mogę wiedzieć? No, dobra, to skoro to już mamy z głowy, będzie trzeba no-hitter wbić. To zacznijmy od pierwszego wątku dzisiaj, jaki mam przygotowany. <laughs> Ogólnie nie wiem, czy ten odcinek pojawi się w czwartek. Jeśli widzicie go w czwartek, to znaczy, że hashtag zapierdol wszedł pełną parą i udało mi się to zmontować, bo <laughs> ogólnie ja sobie tak grzecznie rysuję przez chyba 2, <laughs> może 3 godziny już minęły, nie wiem, i mi się tak przypomniało, czy ja mam Dream Team zmontowane na jutro? In fact, nie mam. Co zabawne, nie mam nawet nagranego jeszcze. Więc <laughs> ogólnie jeśli zobaczycie to w piątek, to proszę się nie gniewać. Dzięki! Dobrze, i co my tutaj mamy? Tutaj jest, aha, kolejny ten most, do którego właściwie mogę się dostać jakoś, nie? Postaram się na razie unikać wszystkiego, co tu może być. Czegoś mi tu brakuje. Hold on. A to jest bloczek tylko.
Luigi tego nawet nie uderza, co ja robię. Okej, i tutaj w ogóle mamy kolejną rurę. Z jakiegoś powodu. Driftwood Shore ma aż <laughs> dwie. I tutaj mamy akurat część plażową. Co czysto teoretycznie przy sklepie też była plaża. Tutaj właściwie wszędzie jest plaża, to tak. Luigi, możesz? Chodź. Potrzebujemy cię w naszym składzie. Chodź. I wiercimy się. I tym możemy się dostać do drugiego attack piece. A jak mam się dostać na górę? No, preferably. Tak, bardzo lubię tę platformę. Jest ona. Cześć, Flegej. Jest ona bardzo dobrze działająca. W cenie jest irytująca. Nie, skądże? O, w ogóle tutaj był tylko bloczek. O, tak, to jest tu. Driftwood Shore Shot. Tak, to jak do Kylie się kiedyś wrócimy, a spokojnie, na pewno się jeszcze wrócimy, to będzie co robić. I teraz tak. Tutaj jest ważna część, bo tutaj będzie ten most. I teraz. Czy tutaj będzie jakby kółeczko? Chyba nie. Wait, ja to mogę spokojnie przeskoczyć. Yeah, easy. Ja się będę bawić. Dobra, zaraz. Tak, to będzie kółeczko, ok. To jest bardzo istotna informacja. Nie trafię. O! Never mind! O, poślady zostały zaciśnięte w tym momencie. <laughs> Okej. I mean, najważniejsze, że wyszło. Ja muszę sobie mapę zobaczyć, bo mi tutaj coś nie pasuje. Nieważne, już mi wszystko pasuje, a do ciebie jak mam się dostać? A. A. Ej, bo mnie z tej strony w ogóle nie było, to tak trochę. A no tak, bo mi się przypomniało, żeby iść na lewo, bo tam był save block i oho, no to będzie można tak fajnie przejść to miejsce. Aha, dobra, mamy kolejny Dream Point. Tak, ruchy. Ja ogólnie nie chcę z niczym walczyć jeszcze. Poważnie? No daj mi wejść.
Bo wolę sobie uzbierać w końcu ten atak tutaj i dopiero wtedy rzucać się na walki. Eine Bruche. Bo z tym nowym atakiem to będzie takie przyjemne. Fuck. Musiał się tu pojawić, nie? Zobaczymy, ile Bye Bye Cannon w ogóle zada damage'a. Zgaduję, że zada pathetic obrażenia. Wow! To serio nawet nie zabiło. Ej, to jest serio żałosne. Ale mamy badge'a i na to jest 33% szans, że się uda. Chyba nie opłaca mi się tego marnować na jednym, nie? Ja zostawię to sobie na następną walkę. No hitter, let's go! I Driftwood Shore skończone praktycznie. I to w sumie jak już tu jestem, dawać mi tego gnoja, pokażę ci fajnego badge'a. No czysto teoretycznie dwóch powinno zmienić w grzyba. I mean, math is math. Więc yeah, ten badge robi to. A jeśli chodzi o to, w jakiego grzybka się zmienia, to zależy od tego, ile coinów dropi. Dobra, tutaj jest atak piece na górze jak zwykle. Bo dlaczego można by było się dostać tam z łatwością? Nie wytrzymę. Dobrze, i teraz co? Czy teraz to? O kurw. Loki wystraszyło mnie trochę. Ostatnio ogólnie troszeczkę nadużywam słowa, czy słowa, bardziej zwrot low-key. Nie wiem, jest takie low-key jest fajne. Okej, teraz przez to. A i tu jest bloczek, który podnosi tylko tą platformę. I <laughs> to jest dobre. Podnosi platformę tylko po to, żeby znowu się przewiercić i wcisnąć kolejny bloczek. Albo i nie, gdzie jest bloczek do... A, dobra, będzie tutaj. Jesus, więcej was tu nie było.
Refreshing herb i coiny. A gdzie jest do opuszczania mostu? Znaczy, <laughs> nie, to tutaj będzie przeciwieństwem opuszczania mostu. Aha, centralnie obok, okej. A i to nie jest bloczek, tylko przycisk. Tak, wiem, to jest szczegóły po prostu. I w sumie pójdę już do Dream World. Na wszelki wypadek się podhealuję, bo czemu nie? I lecimy. Może mnie coś tu zje. Let's find out. No to jedziemy. Kocham tę muzykę. Po prostu uwielbiam tę muzykę. Aha. Zabawę wyczuwam. Dużo zabawy wyczuwam. <laughs> Czy tak fajnie wygląda tutaj te ściany? O tyle wygląda, jakbyśmy bokiem byli. Okej, wkręcamy śruby. W ogóle też uwielbiam, jak używa się tego spin jump. Tak będę to nazywać spin jump, bo już nie pamiętam normalnej nazwy i mnie szczerze ona nie obchodzi. Jak Luigi kręci główką. Uwielbiam po prostu. A, i to na górę. No i fajnie. Dobrze, to już lecimy na górę. Jakby mi... Nie, w sumie tutaj byłoby lepiej po prostu... <laughs> Widzę, że jest ochrona na high jumpy. Je, podoba mi się. Aha. Witam, szukamy Dream Egg. O, hej, cześć koledzy. To ty jesteś Mario, tak? Jestem Sibel. Albo, wiesz, pani Sibel, albo Sisi, albo cokolwiek. Tak, więc mój brat Cedric powiedział mi, że przyjdziecie. Ta, więc mam już dla was przygotowany piękny Dream Egg. Wow, w takim razie mogłabyś nam go już... O wow, o, czekajcie, rzęsa mi się odkleiła. Muszę teraz zrobić na nowo cały mój makijaż. Zajmie mi to tak z godzinkę. To papa. Pa.
Gdzie leziesz, babo, wracaj. Ło! Okej, czyli potrzebujecie tego Dream Egg aż tak bardzo, hmm? Ale wiesz, bo rzecz w tym, że za jakąś tak godzinkę będę jak podwodna supermodelka. O, poważnie. Więc chyba jest to warte czekania godzinę, co nie? Luigi ma dosyć. Chwila. Czyli chcecie mi powiedzieć, że jestem supermodelką nawet bez tej dziwnej rzęsy? Czy ona tak na poważnie? Hej, Podusia! Lepiej, żebyś mi tam szeptał, że jestem supermodelką albo żadnego Dream Egg. No, Dreambird i żeś się wkopał. Ja? Ty, mam mi to powiedzieć? Sibel jest totalną supermodelką, nawet z odklejoną sztuczną rzęsą i bez żadnego makijażu. Powiedz to. Okej. Sibel jest totalną supermodelką, nawet z odklejoną sztuczną rzęsą i bez żadnego makijażu. Nie słyszę! Sibel jest totalną supermodelką, nawet z odklejoną sztuczną rzęsą i bez żadnego makijażu. Głośniej! Sibel jest totalną supermodelką! A! O, serio tak uważasz? Naprawdę? Jestem aż tak piękna? Proszę, powiedziałem tak. Możemy teraz prosić Dream Egg? No ale nie wiem, czy to było takie, no wiesz, szczere. Ale było wypełnione entuzjazmem, więc... Dobra, czas na jajko. Łapcie. I mamy pierwszy Dream Egg. I Luigi jest bardzo zadowolony. No dobra, to lećmy do następnego Dream Point po następnego Seedlinga. To następnym razem musimy się totalnie zobaczyć, kiedy będę zrobiona na bóstwo, ok?
A bo ty myślisz, że będzie kolejny raz. <laughs> Jak na kogoś, kto myśli, że jestem totalną supermodelką, to tego samego o was powiedzieć nie mogę. Bo wiecie, bo miałem taki sen. Taki rycerz totalna hotuwa na białym koniu po mnie przyjechał. I ten rycerz to był taki, wiecie, totalne przeciwieństwo tego poduszkowego księcia, którego znam. Niezły sen, co nie? Ta, na pewno musiał coś znaczyć. Albo coś. Hej, słuchajcie. Ewidentnie widzę, że was zaczynam irytować, tak? Nie, skądże. Luigi się powstrzymuje. I mam to gdzieś. Wychodzę na miasto. Ona była wymagająca. Ale przynajmniej wszystko załatwione. Tak, wszystko. Ja nic więcej już tutaj nie ma. To jest bardzo malutka lokacja. Aż jeszcze się upewnię, czy nie ma czegoś ukrytego, ale nie, nie ma. No to możemy wracać i <laughs> surely może być tylko lepiej, right? No to epicko. Pierwsze jajco z głowy. Teraz pora lecieć po następne dwa. O, i tu jest normalny pilo. Nie, jakby nam takowych brakowało. In we go. No dobra. Mamy 3 Nightmare Chunks do znalezienia. Już, super. O, dzień dobry. Okej, on nie chciał po dobroci. Te gdzie mi tam na tyły? Co to ma być? Nie! Nie, pomieszał mi się. W każdym razie, oto jest... Pardon. Oto jest Lakitu oraz Ol. To znaczy Spiny. Dobra. Zapraszam Lakitu, który ma 60 HP oraz te Spiny tutaj z przodu mają HP 31. Dobrze. I Lakitu teraz atakuje. No niezły ten atak. Ale no hitter trzeba wbić. I dziękujemy panu. I on tutaj zrespił więcej Spiny, ale to tam... Nie. Easy. Okej, ważne, że ich trafiło.
Spiny mogą być deczko irytujące, ale... Actually, wait, chyba Luigi Ball na nie jest optymalniejszy. Tak coś mi się szczerze wydaje. No zaraz się okaże, że ten Shockwave to im, nie wiem, zada... Znaczy, ten Shockwave z Luigi Hammer im zada jakoś 20 damage'a i będzie tak zwane gówno. To im zadał critical? Okej. Bo ogólnie sprawa jest taka, jeśli chodzi o Spiny, one dostają critical damage od skoków. I tak, wiem, jak to brzmi. Na nie nie da się skoczyć. No właśnie. <laughs> Da się jednak obrócić, jeśli się użyje młotka zwykłego. Znaczy zwykłego, a shit. Yeah. Ten atak jest rzeczą. Holy shit, ja tak bardzo ssę. Oh my god. Bro! O nie, jeszcze mi defa obniży. Nie, nie i nie. Ja ogólnie uważam, że to jest bullshit, że tego Lakitu tam z tyłu nie uderzyło. Oh well. Wypadałoby się podhealować, nie? Też tak uważam. Oh good. Dobrze, i co my mamy tutaj? Czy ja chcę tutaj iść? Tak, bo tu już jest jeden Nightmare Chunk. Surely, coś tutaj musi go chronić, nie? O nie, bloczek. Nie, Rookie Gloves, Rookie tu jest. Oh shit. I czy to jest Superstar Saga nawiązanie? Tak, in fact jest to Superstar Saga nawiązanie. Aha. A, dobra, bo to były te, które oddają BP, jeśli Bros slash Luigi Attack dostał great lub mniej. Czyli coś totalnie nie dla mnie. A ja jestem taki kozak, że ja nigdy nie dostaję great albo mniej.
Ja się zastanawiam, ile prawdy było w tym zdaniu. <laughs> Okej, tu już widać Lakitu na dole. Ej, a chcę zrobić śmieszną rzecz. Zastanawiam się, czy to powinno wyjść. Więc ja zrobię śmieszną rzecz, bo ja lubię robić śmieszne rzeczy. Tak więc moment. No więcej was tu nie było. Okej, spoiler, śmieszna rzecz nie wyszła. Uhu, Mario level 23. Epicko, brachu. Quick Maps. Math is not muffin. Nie, dobra, to tego ci starczy właściwie. Aczkolwiek widzę dużą cyferkę. Tak, 3 w BP to jest duża cyferka. Dobra, poproszę grzecznie tę stówę. A ty tutaj... Że też hitboxy... Nie, ja znam hitboxy Dream Team, surely. Okej, zwracam honor. Oh shit. Zrespij mi tu gnoja. Dawać no hitter. Ha. Kto chce się zmienić w grzyba? Ej! Paru się zmieniło. Paru. <laughs> Okej. Uhu. Przynajmniej to już mam z głowy. Okej, a Luigi... Luigi fajnie, żeby... Nie dostanie czwóreczki tutaj, oczywiście, że nie. Ale chodziło mi o to, że fajnie, żeby miał na jak najwięcej drop chopperków. Speed? Defik? Może HP? O, zdecydowanie HP. Holy! Dobra, nie chcę się bawić, to nara. Jest to jeden sposób na rozwiązanie tego problemu.
Moja aura świeci, gdyż została uwolniona. Dziękuję wam. Okej, poeto. Dobra, i teraz tak, bo czysto teoretycznie możemy już Dream World powiększyć, ale tak jeszcze myślę, bo co było tędy? Tutaj na górę chcę się jeszcze dostać, bo tutaj chyba jeszcze nie było nic jakoś... Yeah, okej. Tutaj nie ma żadnych takich poboczniaków. No poboczniaków, dlaczego tak mówię, to zaraz się przekonacie. I tu jest kolejny Dream Point, ale nie wiem, czy to dzisiaj zrobimy. Spróbuję się tam chociaż dostać. A to będzie już coś. Okej, to nie jest to. Gdzie były platformy? W Superstar Sadze, oczywiście, że w Superstar Sadze były takie platformy. Bo gdzie indziej? Silver Statue, woohoo! This shit is worthless. No ale wymanewrowany profesjonalnie. Full profeska. Dobra. Teraz tu na spokojnie. Nie, ja chcę tu. O, tu bloczek. Dziękuję, Ultra Candy. O, wrócisz? No i super. Dobra, widzę tego Fly Guy'a tutaj, weź mnie tam. Zostaw grzecznie. I cyk. Szósty atak piece, zostały jeszcze cztery, kolejny jest tutaj na horyzoncie. A tutaj właściwie było wejście do tego. Do Driftwood Shore. Ja chcę tu. Okej. Tu grzecznie sobie przejdę. Most podnosimy. Nie opuszczamy.
Jeszcze tylko sobie grzecznie tutaj pójdę. Szczerze to ja po prostu pomijam te wszystkie walki, bo nie mam czasu dzisiaj. Chcę po prostu, że tak powiem, wykrztusić odcinek. Chcę, że tak powiem, wykrztusić odcinek w miarę szybko, żeby to jeszcze tego samego dnia móc zmontować, a resztą walk zajmę się następnym razem. I szczerze, myślę, że na tym możemy zakończyć. Dzięki wam wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Zostaw mnie, demony przebrzydłe. A może zakończymy w Dream World? Zakończyć w Dream World będzie śmieszniej. Tak więc <laughs> wchodzimy sobie. No okej, i jakakolwiek zabawa czeka nas tutaj. O, bo ty już. To od ciebie zaczniemy następny odcinek. Dobra, to dzięki wam za oglądanie i do następnego. Na razie wszystkim. Bye bye.